Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed 2 z tej strony Ostyry i możemy powoli zaczynać kolejne oto, no może nie wspomnienie, ale już kolejną serię <laughs> zabójstw, już tak to nazwę. Zauważcie, że od poprzedniego odcinka wyświetlił mi się komunikat po lewej stronie ekranu, zaraz pod naszym paskiem zdrowia. Zabiłeś, no, tylu i tylu na 9 podżegaczy. Na razie to ja zabiłem, w ogóle żadnego nie zabiłem, 0 mam ich zaliczonych, ponieważ postanowiłem zabijać ich w ten oto sposób, że jeden odcinek będzie poświęcony zabiciu trzem podżegaczom. Więc zajmie mi to gdzieś tak 3 odcinki, bynajmniej będę się starał, żeby jeden odcinek zajmował 3 podżegaczy, bo niektórych to będę musiał na przykład robić na pewno 2 albo 1, bo tak też może mi to długo zająć ze względu na to, na trudności, jakie wymaga ta misja. Ale cóż, no, koniec mojego ględzenia na razie, na początek i zapraszam do oglądania. Co to miało być, kurde? Ja nie mogę, kurde, człowiek stoi i oni przychodzą i sami, kurde, szukają guza.
It's quite simple, amici. If you desire care, you'll submit yourselves fully to our new ruler.
Chirurgiczne cięcie, zlikwiduj medyka bez zwarcia na siebie, bez zawracania, Jezu, bez zwarcia, bez zawracania na siebie uwagi. Dobra. No cóż, no, to akurat zlecenie zabójstwa nie jest aż tak fest trudne, tylko tutaj to ja jestem niestety, ja pieprzę, rozpoznawany.
Trust your strength. You either support the Medici, who, as you know, have opposed his Firenze, or accept Savonarola.
Błagam, nie, nie, nie. No, dziękuję.
Why fight him? Why refuse? He is a good man, strong of character and morals. He seeks to save us from ourselves.
Dobra. Można powiedzieć, żeby tylko ten tropiciel właśnie odszedł.
And saving is what we need. Before Savonarola came to us, we were mired in sin, gluttony, lust. You have spilled the blood of a healer.
No, I have spilled the blood of a tyrant.
To command such power over the body, between this world and the next. It seems I grew intoxicated.
And now you grow still. La tua morte non sarà inutile. Requiescat in pace.
Kurde! Sio ode mnie, sio, sio, sio. Cholera, no tak to nie miało wyglądać, ale już dobra. Nie! Ja właśnie nie chciałem się tutaj wspinać, no ale kurde, Ezio sami widzieliście zresztą. Wow, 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 uda się. Nie, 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 nie! Kurde mać, no. Ja pieprzę, nie! Jacy debile mnie ściągnęli, nie no. Dobra, już się staram też takich słów czasami nie używać, bo mi też nie wypada. Ale ja pieprzę, kurde, no tak by mnie, żeby mnie ściągnąć, widzieliście to. Byłem już przy samej krawędzi. No jeszcze lepiej. Okej, w tym momencie widzimy, jak La Volpe no oraz Paola. No jeszcze nie widzimy, no teraz widzimy, przeprowadzają inaczej jakby rewolucję. Tak jak w poprzednim odcinku to wspomniał nam Machiavelli, czy jakoś to tak się nazywało. No nic, ale mamy już jednego podżegacza zabitego. Robimy niezłe postępy. Najważniejsze jest to. Okej, 2000 florenów mamy w kieszeni. Najgorsze jest tylko to, że my akurat kiedy musimy zabijać tych wszystkich podżegaczy, to jesteśmy rozpoznawani. I to mi się, ja powiem wam, tak zbytnio nie podoba, bo nawet jak jesteśmy incognito działamy, no to nic, no nic tam nie da i tak czy siak. Rozpoczynamy wspomnienie, żeby zabić kogoś, no i... <clears throat> Chodź tu, Chloe. A to typek. A dobra, jemu dam już uciec. Po dachach to ja nie lubię gonić nikogo. <clears throat> Okej, i pewnie się zastanawiacie, który to podżegacz mi daje najwięcej takich, no powiedzmy, nie wiem, trudności w jego zabójstwie. Otóż to jest to wspomnienie, które zaraz zacznę. Szybciej.
Omnipotens Deus, Rex Regum et omnium gubernator.
To jest chyba ksiądz. Ostatnie namaszczenie. Wdrap się na Duomo, pozostając niezauważonym i usuń księdza. No, miałem rację, księdza. I to wspomnienie, tak jak już mówiłem, daje mi najwięcej trudności. No, najtrudniejszy dla mnie jest podżegacz ten właśnie. Bo reszta to już mi jakoś inaczej idzie. Normalnie, bym tak nazwał. Się szybko tylko wdrapię, żeby strażnicy mnie ten rozpoznawali. Nie, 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 nie! Ja pieprzę! Kurde mać! Boże, jak Ezio mógł się nie złapać tego?
A sobie strzelaj i tak nie dosięgniesz. Ale kurczę, nie no już mógł się złapać jak... No widzieliście zresztą sami. To mamy jednego łucznika. Dwóch właściwie łuczników, ale tym się jednym tylko zajmę. <laughs> Widzę cię przez dziurkę od klucza. Dobranoc. Oj, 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 oj. Jak on mógł mnie nie zauważyć? I wiecie co, zaczekam od razu chyba na tego tutaj. Zaraz on zresztą, no widzimy, już idzie. Schowam go tylko. A poczekajcie, mam pewien pomysł. Skoro... Zaraz, ja chciałem... Wyposażenie, ubrania. No super, no nie można zmieniać wspomnień. Bo jak się nosi pelerynę Medyceuszem, to wiecie, nie rośnie nasz rozgłos we Florencji. We Florencji, no miesza o to. I w Toskanii. Ja pieprzę! Ja pierdzielę. Wiecie co, nie wiem, ale chyba nie. Normalnie tutaj już się wdrapię, bo ja zawsze zabijałem wszystkich dookoła. Że potem nie było, sam nie wiem po co nawet. Ale na pewno tylko po to, żeby zabić czas. Tak naprawdę nie zabijałem, tylko... Jakby to wam powiedzieć... Marnowałem czas.
Omnipotens Deus, Rex regum et omnium gubernator, cuius potentiae nulla creatura resistere potest, quid proprium est peccatores punire, et eorum miserere.
Jezus Maria! Jeszcze jeden! Co jest? Nie. Dobra. Jakoś może mi się udać. Wow, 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 wow. <clears throat>
Servemur ab omnibus periculis.
No, jakoś mi się udało za pierwszym razem.
I thought he preached the word of God.
I fear his sermon is a lie.
I led my flock astray. It's just, I wanted so badly to believe.
We all do. Vedrò compiuta l'opera di mio padre. Requiescat in pace.
<clears throat> No, jakoś mi się udało. Jeszcze go chyba tylko przeszukam. 4 floreny. Tylko teraz z tym schodzeniem, cholera, to jest najgorsze. Nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Jezus Maria, dobra, nic nie mówię. Aha. Stres pomaga, spokojnie. Jesteśmy coraz niżej. Może uda mi się. Może. Chociaż zawsze drugą stroną schodziłem, ale teraz to... Dobra, tutaj trochę. Okej. O. Całkiem ładnie. Okej, czyli mamy już dwóch podżegaczy zabitych, jeszcze jeden na zakończenie tego odcinka. Właściwie to nie wiem, ile mi to zajęło, ale... Mniejsza o to. Zerknę tylko na mapę, który to jest najbliżej. <clears throat> No. Dobra, do tego pójdę. Wow, jakie lagi. <clears throat> Dobra, i powiem wam szczerze, że ci podżegacze to nie są zbyt dla mnie, no... Jeżeli chodzi o te wspomnienia wszystkie, jeżeli... O tych podżegaczy, no to... Niezbyt to wspomnienie wszystkie, tak sekwencja właściwie cała nie jest zbyt przeze mnie no, lubiana. Ja przypominam, że jest to sekwencja 13, już zaczęliśmy, co w Assassinie jest 14, więc powoli się już zbliżamy do końca naszej gry, naszego let's playa. Mojego let's playa.
You must not disrupt our work! Firenze is sick! It's our duty to cure her!
How? By forcing her people to follow a madman?
It is unwise for you to challenge those in power!
Yes, well, that is about to change.
No! You won't take me! Savonarola will know of your treachery! Guards! Guards!
Szlachcic. Dopadnij szlachcica i ucisz go, zanim dotrze do Savonaroli. Bla, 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 bla.
Savonarola is our savior! Why must you resist this?
Jezu, nie, a tylko mnie uderz. No. Już myślałem, że mnie uderzy.
Things are better under him!
No, całkiem szybko mi to poszło.
I was a victim. It's not my fault.
No, you made the choice.
He charmed me with that thing.
Only because you allowed it. Lo faccio per il popolo. Requiescat in pace.
Dobra, chodź. Jezu, jeszcze i więcej.
Remember your training, man!
Jakim cudem oni zniknęli? Okej. Czyli, że mamy już trzech podżegaczy załatwionych. Działamy incognito znowu. Od samego początku zresztą już działaliśmy. Okej. No i cóż, no i co mam jeszcze do powiedzenia? No i to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. I póki co, to dziękuję wam bardzo za uwagę. Zobaczymy się w następnym. Tak więc do zobaczenia i cześć.